Media nie próżnują.
Paweł
Zdjęcia.
Ale nie, bo on dużo, dużo gada o tej grze.
Nawet jakbyśmy zagrali normala, to też chyba dopiero do rana. Tak, no.
Nie, no nie dobiera, bo tam...
15 meczy, 15 punktów.
A wy co najlepsze budziliście się w drugiej rundzie i liczycie na to, że ktoś wam pomoże się teraz utrzymać.
No my na nic nie liczymy, chłopie. My zasługujemy na to miejsce.
Po prostu? No, to no, na tym, którym jesteście.
Jak my trzecią ligę od razu robimy. Tylko się utrzymamy.
Ale z okręgówki do trzeciej od razu nie awansuje. Najpierw czwarta, później trzecia.
Od razu trzecia, jak się utrzymamy.
Nie trafiłem do kosza podczas mojej kariery ponad 9000 razy. Przegrałem niemal 300 meczów, 23 razy to do mnie należało oddanie decydującego rzutu i nie trafiłem. Ponosiłem w życiu porażkę za porażką i właśnie dlatego odniosłem w życiu sukces. To jest, panowie, idealne nawiązanie do naszej sytuacji z pierwszego meczu. Wiele osób miało tą decydującą szansę, żeby ją wykorzystać. Nie udało nam się, przegrywamy razem, wygrywamy razem. I panowie, to co powiedziałem wcześniej. Po porażce tylko myślimy, aby się podnieść, żeby dzisiaj zwyciężyć, panowie, i żeby wrócić do hotelu zadowolonym ze swojej postawy. Ten turniej nam oddał, że po 2 dniach jedziemy, panowie, ponownie po zwycięstwo i zmazać tą plamę, którą daliśmy. Z takim przeświadczeniem, z pewnością siebie, każdy wychodzi na boisko od pierwszej minuty. Tylko i wyłącznie, panowie. Z fartem po zwycięstwo dawać.
Nie no, trawka jest...
Tutaj jest ta turbotrawa, nie?
A później się
Tutaj, tu byś przyspieszał, nie?
Lamo.
Prawda, że mam rację? Paweł, podajesz skład już?
No. Uważaj, co mówisz, bo możesz wylecieć po drugim meczu.
Ja z kierownikiem wiesz. Mati, uwaga. Wiem. Cały czas pozytyw.
Nie ma nic, gdzie oni grają.
No, to mi się daje.
Ale 5000 miejsc, chłopie.
Ja mówię, że ty jesteś doktorem, mówi, że to jest niemożliwe. Delegat nasz. Z UEFA. To straszne.
Jestem głosem tej mobilizacji, mam siłę do walki. Pomyśl o tym, sukces się ma. Pamiętaj, że pokonałeś
Okej, jest okej. Dobra panowie, macie 5 piłek przygotowanych, od razu wchodzimy te 2,5 minuty rozbiegania w dwójeczkach z piłkami. Dawać, let's go! Hop do ziemi i zgrywam! Hop do ziemi, ta! Opanuję i daję! Tak jest!
Czarna jest najmocniejsza, to niebieska. Tym razem trzymam ręce.
Trzymaj, nie jestem.
Nieprzyzwyczajony człowiek, że nie tak mocno, nie tak mocno jak ostatnio. O, jest git, dziękuję bardzo.
Ja wiem, że znowu będzie pompka, że znowu adrenalina skoczy na odpowiedni poziom i czasami serducho będzie więcej chciało, ale pomyślmy o głowie, pograjmy też piłkę i dużo zimnej krwi pod tą bramką, panowie, i trzeba coś włożyć, a później się ten worek rozwiąże. Na to liczymy. Dawaj, Paweł, twoja robota.
Panowie, dzisiaj krócej. Jest takie powiedzenie, prawdziwego mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, nie jak zaczyna. My mamy szansę to fajnie skończyć. Wyjdźmy dzisiaj na to boisko, tak żebyśmy mogli stanąć po tym meczu przed lustrem i powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko. A nasza wiara w ten końcowy sukces o 19:00 zrobi cuda. Wiara robi cuda. Panowie, bez kontuzji! Po marzenia! Kto wygra mecz? Polska!
Okay, let's go!
Musisz, kurwa.
Ja mam tak wszystkie mecz pożegnalny, a jak jest pożegnanie, to jest impreza. Zbierać mandziur i zbijamy.
Już nie możemy się pocieszać tym, że tam gramy dobrze i mamy jakieś sytuacje, jak nic nie strzelamy, no i żeby w takim turnieju być dalej, żeby ten turniej trwał dla nas, no to musieliśmy coś trafiać do prostokątu, a nic nam nie wpadało. No, trzeba po prostu teraz przeprosić wszystkich tych, którzy za nas trzymali kciuki, którzy tutaj pomogli tej reprezentacji, bo ona już trwa od ponad roku albo i nawet półtorej roku, także każdy, kto dołożył cegiełkę, że mogliśmy tutaj przyjechać, no to głębokie i wielkie podziękowania, no a my zawiedliśmy niestety, no i trzeba to jasno sobie powiedzieć.